Słuchajcie, dzisiaj znowu będzie Batman, ale inny Batman od tego niż wczoraj. Wczoraj był Deadpool Batman, jej! A dzisiaj jest Batman All In! Numer jeden w dwóch wersjach okładkowych, wersja Regular, Matt Fraction i wersja specjalna Jim Lee. Jest oczywiście wiele więcej różnych innych wersji, no ale nie będziemy się nimi tutaj zastanawiać, bo i tak kupiłem to przez pomyłkę i tak dobrze, że kupiłem. No ale po kolei, słuchajcie. Przede wszystkim wydaje mi się, że ta nowa seria z Batmanem, no bo jest to nowa seria z Batmanem, ja nawet nie będę się zastanawiał, słuchajcie, jakie tam jest continuity, jaki tam jest kanon i tak dalej, jakie tam są księgi Izajasza przed księgami Jeremiasza, bo to nie o to chodzi, żebym się tutaj doktoryzował za chwilę z historii Batmana. That's not the point. Szczerze mówiąc, nie, nie mogłoby to mnie mniej obchodzić. Ale to, co chciałem tylko zasygnalizować, to to, że wydaje mi się, z tego co przeczytałem wczoraj, a przeczytałem niewiele, że miało to wychodzić bezpośrednio jako nowa seria po Hush, Hush dwa Jimie Lee. To jest też all in, więc nie wiem, tak szczerze mówiąc, co to znaczy all in, czy to jest jakaś inkluzywność tak dzisiaj modna, czy co? Czy to, że wszyscy są in po prostu z tego zespołu twórczego tutaj i wszyscy wreszcie wkładają serducho w to, co robią. Nie wiem. Czy też może, że wszyscy bohaterowie są w środku. Może wy mi podpowiecie, co to znaczy all in. No dobra, ale enough mambo jumbo. Ta seria miała się już skończyć, gdyby nie to, że Jim Lee, ja wiem, że jest jeszcze jeden numer się ukazał, ten brązowy, piękny, po tym. Gdyby nie to, że Jim Lee się znowu spóźnia, słuchajcie. Jim Lee się spóźniał za czasów X-Men, Jim Lee się spóźniał za czasów Divine Right. No i już chciałem robić pult do sklepu komiksowego. Czemu nie mam jeszcze Batmana Hush sto sześćdziesiąt dwa? Tymczasem Batman Hush sto sześćdziesiąt dwa miał się skończyć chyba już, a się skończy w dwa tysiące dwudziestym szóstym cała saga, z tego co zrozumiałem. Także słuchajcie, taki to Jim Lee, oczywiście człowiek bardzo zajęty, nie może pocisnąć dwudziestu dwóch stron, bo by się musiał podać do dymisji i nie mógłby zarządzać całym D C łącznie ze swoją babcią. Więc tak to jest, słuchajcie, to zawsze była prima donna z tego Jima Lee, jeżeli chodzi o deadline'y i się nic nie zmieniło. Pamiętam, jak w X-Men też nie mogli tego dotrzymać. Pamiętacie, dlaczego tam było tak dużo fill-inów, co druga issue była rysowana nie przez Jima i tak dalej? No to właśnie dlatego, że ten ziomek niestety nigdy nie mógł utrzymać monthly deadline. Szkoda, bo są ludzie, tak jak na przykład Todd McFarlane, którzy spokojnie przekraczali takie monthly deadline'y. No jeszcze kiedyś, jak Jim Lee, powiedzmy, że rzeczywiście rysował, odstawał od reszty, rzeczywiście to i Williams, i Lee gdzieś tam dawali czadu, ale sam pencil z cholera nie jest taki mm, jakiś powolny do zrobienia. Pe-, pe-, penciling strony myślę, że nie zajmuje Jimowi Lee powyżej kilku godzin, więc jestem zdziwiony, że szczerze mówiąc takie opóźnienia nadal mają miejsce, tym bardziej, że człowiek na pozycji tak poważnej. No a my to łykamy jak pelikany i tyle. Jaki mamy wybór? No będę czekał na ten Hush dwa, zobaczymy jak to będzie. W końcu to Jim Lee, Wypada mieć w kolekcji. I teraz tak, ta nowa seria, uwaga, kupiłem ją przypadkiem. Ok? Kupiłem ją przypadkiem, tu jest Jorge Jimenez na rysunkach i myślałem, że to jest syn starego Jimeneza, ale inny syn starego Jimeneza. Myślałem, że to jest Phil Jimenez. Phil Jimenez, który rysował Wonder Woman jeszcze jakieś dwadzieścia lat temu. Ponad. I on naprawdę ładnie rysuje, ten Phil Jimenez. Ja kupiłem niedawno omnibusa Wonder Woman by Phil Jimenez. Zakochałem się w tym ry ry rysunku samym, no bo tekstu jest tam tyle, że przez te zwały się nie przedrę, nawet gdybym miał umrzeć, gdybym miał się podać do dymisji. Ale rysunki są prześliczne, naprawdę bardzo ładne, takie w stylu George'a Pereza. No i pomyślałem sobie, okej, Phil Jimenez rysuje Batmana, więc łyknę sobie jedynkę. No i zamówiłem z tyłka, słuchajcie. No a tu nagle okazało się już po preorderze, że to nie Phil Jimenez, tylko przypadkiem Jorge Jimenez. Obczaiłem go tam na necie, no dobra, mówię, ziomek rysuje tak bardzo photoshopowo, nowocześnie, tak jak wielu innych, to tam sobie dam spokój. Nie zamawiałem już następnych numerów i zaraz Wam powiem, co się od tego czasu stało. No bo w końcu doszły do mnie dwa numery, zamówiłem też okładkę Jima Lee. No może zacznijmy sobie od tej okładki Jima Lee. Zobaczcie, okładka, ciekawe dlaczego te okładki zawsze są twardsze, takie tekturowe, a te są zwykłe. Nie wiem, jakie jest racjonale za tym stojące, tym bardziej, że w środku tutaj, o, mamy też okładkę regular, więc to jest chyba łatwiejsze dla wydawcy. Ja sam przecież też wydaję komiksy, więc wiem, jak to mniej więcej działa. Prawdopodobnie aprowizacyjnie, logistycznie jest to po prostu łatwiejsze nabić tutaj jeszcze większą okładkę na te istniejące już zeszyty i stąd się to bierze. Nie sądzę, że w środku są jakieś znaczące zmiany albo żadne zmiany, więc po prostu to jest czysta ekonomia, że tak się robi, a nie dlatego, że się myśli o czytelniku, żeby miał wszystkie okładki. Niemniej jednak nie opłaca się za bardzo zamawiać wersji regular, skoro i tu w środku mamy wersję regular. Byłoby bardziej figo, gdyby jednak tej <laughs> wersji regular nie było dla prawdziwych kolekcjonerów. No bo jednak przyznacie sami, wystarczy zedrzeć tę okładkę i mamy dwie wersje niejako w jednej. Niby plus, a jednak jest coś takiego, jakaś taka fuszerka, nie wiem czemu mi się z tym kojarzy. Chyba właśnie dlatego, że wiem, że to po prostu jest uproszczenie pewnego takiego procesu drukarskiego, jest to po prostu po myśli wydawcy, a tworzy to wrażenie takiej troszeczkę, jakby to powiedzieć, niedbałości. No ale to tylko ja być może, tak narzekam sobie, stękam. No na, na pewno, słuchajcie, jak ktoś kupuje wariant, to się cieszy, że w środku ma również regular cover, także dla czytelnika na pewno wartość dodana. I tyle. No dobra, no to yy, międliłem. Aha, wariant Jima Lee całkiem mi się wydawało, jak to kupiłem, no bo tak jak mówię, jak się skapnąłem, że to jest Jorge Jimenez, a nie Phil Jimenez, to pomyślałem, że więcej już nie będę kupował i zrezygnowałem z preorderowania następnych issues. I jak to do mnie przyszło, to myślałem, cholera, szkoda, bo nie zamówiłem całego tego mm, nakładającego się na siebie, czy łączącego się, to się nazywa Connecting Variant Jima Lee, ale okazuje się, że to nie jest Connecting Variant. Jim Lee po prostu pocisnął Batmana tutaj e, takiego na pół i tyle. I powiem Wam tak, w porównaniu do tych haszów, które tu wyciągałem, trochę jakby Jim Lee może zmienił styl czy coś. Zobaczcie, ten Robin jest taki jakby inny trochę.
By the way, co za fryzurka tutaj też, <laughs> taka na kozaka. Coś jest innego, to jakby trochę Adam Kubert przez niego przemawiał czy coś, a to jest czysty Jim Lee i czysty Scott Williams, także gdzieś tam może Jim Lee powoli też stara się dostosować do tego nowego stylu, a może wreszcie wypada mu coś zrobić z tym swoim stylem, no bo jeżeli chodzi o Hush, o to zobaczcie, jest to zupełnie, zupełnie jeszcze w tych klimatach, które mieliśmy kiedyś w Batmanie, tylko takie trochę rozwodnione. No ale to inna historia, mówiłem tutaj o Hushu na jednej z nawijek. No dobra. To słuchajcie, jedźmy do środka, bo tak, powiem Wam, że w sumie to luzik. Ten issue to jest takie, nie spodziewałem się za wiele. Tak jak mówię, jeszcze w tym tygodniu, kiedy wiedziałem, że nie mam więcej numerów, to pomyślałem sobie, o, zrobimy sobie nawijkę i tyle. A tymczasem Borem Lasem wczoraj zamówiłem to wszystko, co jeszcze było dostępne, czyli numery dwa, trzy i cztery. Dwójki już regular cover, a fajna jest, nawiązuję do tej okładki, mi się nie udało zamówić, więc zamówiłem e, taką inną, regularną. W każdym razie nie taką, którą bym chciał. Jima Lee też już chyba nie było, bo dwójka to już nie jest preorder, tylko już tam jest jakoś pending, więc może jeszcze jakoś się uda dorwać, no ale na szczęście przynajmniej nie będę miał dziury w kolekcji. Ale powiem Wam tak, no zacząłem sobie to czytać i opowiem trochę o tym, bo jak ktoś z Was tego jeszcze nie widział, to podobno jest teraz wielki przebój, sprzedało się tego kilkaset tysięcy egzemplarzy, to warto sobie spojrzeć na to. Zaczy- I tak, no tego, tak jak mówię, Jimenez dla mnie, bo to Jorge Jimenez, a nie Phil Jimenez, to był taki ziomek, który jest mi całkowicie, do wczoraj był mi całkowicie obojętny, ale tutaj daje radę. Muszę przyznać, że wielką zaletą tego komiksu, którą widzę, to jest yy, staranność, z jaką tutaj podchodzi i rysownik, i kolorysta. Naprawdę yy, dużo lineworku, wydaje mi się, że ten art był w oryginale robiony na papierze, widziałem nawet chyba jakieś tam Instagramy tego Jimeneza potem z ciekawości i tak dalej. Część na pewno jest tutaj cyfrowo wspomagana, to nie mam wątpliwości, że przynajmniej jakieś tam lightboxy albo coś takiego było, ale powiem Wam tak, ważne, że jest tutaj dużo serducha włożonego, że o, ten Jimenez tu stara się razem z kolorystą wytworzyć jakiś klimat i zaczynają tutaj, nawiązując do The Dark Knight Returns, bo jest upał, jest komisarz Gordon, jest tu jakiś continuity, że komisarz Gordon już nie jest komisarzem, tylko Officer Gordon, Officer Gordon, nie wiem dlaczego, to, to ktoś by musiał mi podpowiedzieć, co się stało z komisarzem, pewnie został zdegradowany. No i nie ma tutaj może takiej dynamiki, jakiej bym oczekiwał, to chociaż ten panel jest całkiem fajny z tym Killer Crokiem tutaj, ale ten Batman jest tutaj po prostu kolejnym muskularnym bojem, którego ci rysownicy dzisiaj tak bardzo lubią rysować. Nie ma tu może aż tylu jakichś tam scen walki czy coś, ale nie o to chodzi. Generalnie łykam to, czytało mi się to przyjemnie, nie będę tutaj narzekał i, i, i udawał, że mi się nie podobało. Nie ma tu może jakichś fajerwerków, ale to wzbudza to we mnie takie zainteresowanie, wiecie, żeby sobie wziąć do kawki tę serię, przeczytać następny numer, poczekać na ten preorder, coś pozytywnego, słuchajcie, tak bez zobowiązań, wiecie, bez problemów, sobie po prostu po to na luzie sięgnąć i, i to mi pasuje. Nawet się przyzwyczajam do tego stylu trochę mangowo, takiego nowoczesnego, okej, nie, nie jest to dla mnie ten. Tym bardziej, że naprawdę ta Staranność, z jaką Jimenez podchodzą tutaj razem z całą redakcją, ona się przejawia w dbałości o detale. I zobaczcie, no rzadko kiedy widać tak wspaniałe pożenienie, powiem to, wspaniałe pożenienie tej takiej tradycyjnej kreski z taką naprawdę już dużą cyfrozą, kolorozą, zostawianiu tego wszystkiego koloryście i redaktorom, no bo jednak Jimenez gdzieś tam oscyluje między tymi bardziej tradycyjnymi rysunkami, tak jak tu, a tym już taki całkiem scyfryzowanym stylem, który tak bardzo dzisiaj przebija przez D C i Marvel. I jak już mam, nie mam na coś narzekać, to nie będę narzekał na to, nawet mnie to kupuje. Yy, fajny tutaj mariaż, rzadki, fajny mariaż cyf-, cyfrozy z, z jakąś taką bardziej tradycyjnym podejściem. Mimo że ten Jimenez, takie te jego Takie te jego maniery mli mli momentami mnie rażą, to nie powiem, fajnie mi się to czytało, niech, niech stracę. <laughs> Także słuchajcie, bym to tak w zasadzie rekomendował, żeby sobie przejrzeć, jak ktoś z Was jeszcze nie ma, no ale z uwagi na to, że przebój to duży, to ten. Fajna strona tytułowa, to zerżnę do siebie. Już Scott Snyder to robili z Gregiem Capullo, to jest teraz tak się robi, ja wiem, ale fajnie, to jest chyba najlepsza <laughs> strona z tego komiksu. Nie wiadomo po jakiego grzyba tutaj w ogóle zostali wetknięci też pozostali autorzy różnych wariantów, no ale dobra, chyba że po to, żeby jakiś tekst był. No ale powiedzcie, czy to nie jest jedna z lepszych stron. Jak niewiele potrzeba, żeby zrobić coś fajnego. Fajnie się komponuje, słuchajcie, no otwiera się, trochę się to czyta, trochę ten klimacik Dark Knight Returns podchodzi, nic tu się nie dzieje, jakieś bajery, szmery, tego tu, tu powiem Wam od razu, tu też mnie trochę chwyciło za serce, że tu nie ma takiego cwaniactwa w scenariuszu. Ten, ten Fraction nie stara się tak jak te Snydery, te Wellsy z tego Batmana, Deadpoola, on się nie stara cwaniakować, tylko powoli nas wprowadza. To jest takie trochę letnie się czyta ten komiks, ale to dobrze, właśnie to mnie chwyciło, że tu on tu nie próbuje być taki smart, nie, nie jest taki zakompleksiony jak większość tych amerykańskich scenarzystów, którzy chcą pokazać, jacy to oni nie są Ivy League i tak dalej, jacy to nie są edgy, to jak ten Wells i te, te Snydery, tylko właśnie jest taki na spokojnie se wprowadza, człowiek się zastanawia, co to dopiero będzie, tu jakaś pani doktor, mam nadzieję, że będzie sweet romance, tu jakiś tego, tu jakiś mambo jumbo, z którym nie wiadomo o co chodzi, wreszcie coś się dzieje, ale no, że jako, że ten Jimenez nie, nie jest najlepszym narratorem, jest, jest przyzwoitym rysownikiem, ale nie jest najlepszym narratorem, nie ma tego drygu do prowadzenia narracji, to jest to trochę takie disjointed, nie wiadomo o co chodzi, jak się patrzy na same rysunki. Ktoś przed kimś ucieka, nagle z tyłka ktoś się za kimś pojawia. Tak dwa razy to szczerze mówiąc czytałem i dwa razy zapomniałem, o co chodzi, no ale coś się tam na pewno wyjai. Nie, nie zmienia to faktu, że wszystko jest bardzo ładnie tu dopracowane, tutaj znowu te kolorki fajnie działają. I jakbym już miał wskazywać na jakiś komiks z tych nowych D C i Marveli, które tam czasami se przeglądam, to tu jestem z tym ok. Trochę eksperymentuję Jimenez a la Mignola tutaj, takim oszczę-, oszczędniejszym tym, kolorysta potem nadrabia.
Jedyne, także działa to fajnie, działa to fajnie. Tak się człowiek to, słuchajcie, dziesięć minut do kawki się przestrzeliłem bez problemu, yy, zapragnąłem więcej i zamówiłem następne. Czyż można chcieć więcej? Także słuchajcie, rekomenduję jako taką odskocznię, tu nie ma się czego w ogóle wstydzić. Jest okej, jest git, bardziej do, do mnie przemawia niż te właśnie takie takie edgy, różne inne propozycje. I teraz, mimo że tutaj nie za bardzo się coś dzieje. I teraz uwaga, jedyny taki lekki beef, który miałem, to to, że tu w ogóle nikt z nikim nie walczy. Tu wszyscy są słodcy, tak jak ten chłopak, który to rysuje chyba. W każdym razie, to y, oni są tacy słodcy i ten scenarzysta też jest słodki, no bo Killer Croc zamiast tutaj porządnie komuś przydzwonić, to poddaje się w presji pani doktor, która widzi w nim tylko dobrą duszę. Nie wiadomo, czy gdzie to się jeszcze rozwinie, może nie będzie tutaj wesołego kumbaya, ale generalnie aż mi się miękko w dołku zrobiło, kiedy Killer Croc pod naporem dobrego serca pani doktor yy, poszedł chyba własnowolnie do więzienia i tyle, nawet jeszcze sam zamknął za sobą kłódkę. No takie mamy dzisiaj czasy, że wszyscy są tak słodcy, że aż się sami zamykają do pierdla. <laughs> Tutaj znowu te naleciałości trochę takie dzisiejsze D C. Wszystkie takie umiłowanie do męskiej muskulatury. To się, z czego, skąd się to wywodzi? Eee, dobrze. I tutaj trochę, i tu, tu trochę jestem zawiedziony tym ostatnim panelem. Eee, w, szczerze mówiąc, to tu jest taki trochę vibe taki, te, tego, czego nie lubię w komiksach D C dzisiaj, czyli takiego właśnie słodkiego rysowania skupionego na męskiej muskulaturze. Eee, nagrzyba mi to, ale okej, dobra, tu też trochę serca wkłada kolorysta z tym. Także słuchajcie, tak trochę się próbuję bronić, nie przyznawać, ale tak summa summarum, jak mnie ktoś zamknął i przyparł do muru, to mi się podobało. I okej? A jeżeli znacie moje boomerowskie marudzenie na dzisiejsze komiksy Marvela i D C, to wiecie, że to tym bardziej jest e, o czym pisać do, do, do domu, że mi się podobał jakiś współczesny komiks D C i Marvela, który nie jest rysowany przez J R J R, albo Johna Byrne'a, albo Simonsona, albo Klausa Jansona. Także słuchajcie, y, idę z tym, y, idziemy, bo to nie ma się co bać. Oczywiście nie będę czytał tutaj tego epilogu znowu ze wspaniałymi chłopakami, ale, ale, ale sam Fraction razem z tym, z tym drugim ziomkiem dają zupełnie radę i tyle. Także trochę sobie pluję w brodę, że nie zamówiłem od razu Jima Lee, bo mi przepadł i tej fajnej okładki, którą chciałem, ale summa summarum polecam, jest fajnie, jest to taki fajny Batman, który niczemu nie szkodzi, do kawki sobie można poczytać i czekam na te wygibaski, które gdzieś tam oni znowu zafundują. No jakże się to fajnie ogląda. I tyle. Także recommendation yes. Recommendation jak najbardziej, nawijka, na luzie dzisiaj i, i tyle. Słuchajcie, zachowałem kącik muzyczny na koniec, bo sobie zdałem sprawę, że y, prawdopodobnie zrobiłem trochę błąd, że od początku trochę tego nie dzieliłem. Nie wiem jak wy, ale robienie właściwego, jędrnego przedmiotu nawijki w osiemnastej minucie <laughs> nie, nie wszystkim trafia do gustu, więc teraz przechodzimy do takiego, powiedzmy, do nawijki ekstra.
I sobie zrobimy parę luźnych komentarzy. I tak, najpierw to oczywiście zapraszam Was do... O matko! I płyta mi zleciała całkiem. Do polajkowania, do zasubskrybowania kanału, bo to zawsze coś daje. Pamiętajcie o tym, bo to ważne dla algorytmów, potem film gdzieś zdycha. Bardzo Wam dziękuję za Wasze zaangażowanie. Ostatnio komentarze, naprawdę jest ich sporo, sprawiają mi przyjemność, no i pomagają rozwijać się kanałowi. Dzięki wielkie za to. A tutaj tymczasem są moje własne komiksy, Henryk Kaydan, Kosmiczne Patałachy, Henryk Kaydan Postscriptum już dawno out of print, no ale ten Bad Boy jeszcze jest, zaraz tam będzie dostępny znowu pod linkiem w opisie filmu. Terror from the Water, zobaczcie na to, dwieście stron, stereo i w kolorze, wspaniałej akcji, wspaniałych pulpowych przygód Żarłaka i jego nemezis Henryka Kajdana. A ja tutaj się skradam tajemniczo i wyjmuję gdzieś z między drukarki a stołu. Słuchajcie, zmieniłem stół w ogóle, mam nadzieję, że widać. Przyłożyłem się, zrobiłem porządek. Eee, <laughs> I przechodzimy z właściwą sobie jędrnością do kącika muzycznego. Słuchajcie, Led Zeppelin, The Complete B B C Sessions. Eee, to jest to, co... Słuchajcie, ja to pierwszy raz to słuchałem tego, jak byłem gdzieś na studiach, to już było bardzo, bardzo dawno temu, albo nawet chyba wcześniej, nawet w liceum. I tak do końca nie zajarzyłem, co to jest. Dopiero musiałem się do tego nauczyć, przyzwyczaić, musiałem się trochę tego bluesa przesiąknąć, no ale jak już się nauczyłem, ja grałem na gitarze kiedyś, jak każdy młody chłopak tam kiedyś w naszej erze, prawie, i powiem Wam tak, jak ja po prostu wreszcie załapałem, o co wchodzi w tym pierwszym You Shook Me, to ja po prostu nie mogłem tego z odtwarzacza wyrwać. To było tak dobre i dzisiaj sobie do tego wróciłem. Jest taka już trzypłytowa wersja wzbogacona o jeszcze dodatkowe nagrania, to kiedyś były dwie płyty. No i to są sesje B B C nagrane gdzieś tam oczywiście w Wielkiej Brytanii, w Londynie czy gdzieś przez tego, przez Zeppów, jeszcze przed ukazaniem się albumu Four, przed ukazaniem się albumu Four, a czasami nawet jeszcze dużo wcześniej. W roku chyba tam sześćdziesiątym dziewiątym są pierwsze nagrania, czyli gdzieś w okolicach dwójki. Ja tutaj chaotycznie trochę sprawdzam, ale sprawdzam ten rok. Tak, to jest sześćdziesiąty dziewiąty, czyli to było gdzieś w okolicach Led Zeppelin dwa, jak to było nagrywane albo tam wydane ledwie, więc to jest trochę taki miszmasz. Jest też koncert, który ma Stairway to Heaven, bardzo fajny. I oczywiście Immigrant Song, bardzo fajny Since I've Been Loving You. E, także, no i potem ta trzecia płyta jeszcze taka uzupełniająca, tutaj ciekawostką jest White Summer, którego wcześniej nie było. No oczy-, oczywiście jest to są czasami po trzy cztery wersje tego samego utworu, czy to na pewno, ale ja, ja You Shook Me, to ja bym mógł nawet i potem ten drugi, e, I Can Quit You Babe. Ja bym mógł słuchać, słuchajcie, nawet z całej trzypłytowej edycji z samymi tylko wersjami z różnych koncertów tych dwóch utworków. Jak ktoś lubi ciężkiego bluesa, ja lubię Zeppów od jedynki do ostatniego albumu, nawet Kodę lubię, ale lubię też późnych Zeppów, uwielbiam Presence. To jest mój ulubiony album. Presence jest piękny, smutny album. For Your Life to jest najlepszy utworek Zeppów dla mnie ever. Nic dziwnego, że zagrali to na arenie potem już w dwudziestym pierwszym wieku. For Your Life to to, co tam Jimmy Page wyprawia na gitarze, to jest... Ja nie wiem, jak on na to wpadł po prostu. Tam musiał ostro ten...
E, ale, ale nie, to naprawdę jest świetny, świetny, taki bardzo, bardzo gorzki, zmęczony album. Widać, że tam wszyscy mieli dosyć i to, ale ta muza jest taka smutna, przez to twarda i taka niewdzięczna, ale piękna, piękna, bardzo, bardzo piękny album Presence. No ale w każdym razie wszystkie albumy Zeppów są fajne, Complete B B C Sessions to są to oczywiście najwcześniejsze utworki, czysty blues, czyste jaja w najlepszej postaci. Jak znacie Zeppów, a tego nie macie, to walcie jak w dym, bierzcie to, no a jak znacie to, no to nie muszę wam mówić, że to jest, to jest po prostu najlepsze, co można sobie wyobrazić w muzyce rockowej. Led Zeppelin, B B C Sessions, aj, aj, aj. Zaraz sobie zapuszczę i będę miał the time of my life, słuchajcie. I tyle. Trudno mi się oderwać od tych Zeppów, powiem wam tak szczerze. Jak nawet na tą książeczkę patrzę, to od razu mam ochotę sobie to zapuścić i zaraz będzie leciało. Wspaniały, czysty dźwięk. Ta trzecia płyta jest trochę off, jest, jest trochę już gorsza, tam chyba materiały jakieś nie były rewelacyjne, ale, ale te, te, te pierwsze dwie płyty są fajnie zremasterowane. Wydaje mi się, że nawet chyba przez, chyba przez samego G-, Jimmy'ego Page'a, tak to nawet gdzieś czytałem, bo to jest jakiś, jakaś naklejka tu była, gdzieś nawet mi mignęła teraz, tak. Produced and remastered by Jimmy Page. Także, także tego Jimmy Page tam się zna na tym, on, no cholera jasna, <laughs> daj nam Boże tak odcinać kupony jak on od tych Zeppów. Od czterdziestu już zaraz lat ich nie ma, niestety, ale no tak, tak do dzisiaj to rezonuje. dziesięć płyt tylko wydali z tego co... dziesięć? Nie, zaraz, nawet mniej. dziesięć lat byli aktywni, wydali mniej płyt. jeden, dwa, trzy, cztery, potem Houses of the Holy, potem Physical Graffiti, no i potem Presence i ten, i ostatnia. I to wszystko. That's it! Kurczę. A jednak mimo wszystko taki wielki impact. I wszystkie fajne, wszystkie fajne. No dobra, słuchajcie, to Zeppów ja wiem, ja tu się już pośliniłem od razu, jak to zobaczyłem to. Roberta Planta z jego cytrynką mogę słuchać w każdej chwili. No i dlatego robię dzisiaj trochę dłuższy ten kącik muzyczny, że dajcie znać, co myślicie w komentarzach, ale wydaje mi się, że taka część ekstra część trochę bardziej luźna po już głównym omawianiu przedmiotu nawijki lepiej zadziała niż kompletny już zupełnie chaos, który zwykle tutaj prezentujemy. Chociaż jak Wam pasuje chaos, to też dajcie znać. Postaramy się zrobić tak, żeby było dobrze. Jak dostanę ostro w ryj, że ma być tak jak było, to też się dostosuję. No ale trzeba iść do przodu, bo kto nie idzie do przodu, ten do tyłu się cofa. <laughs> Dobra, słuchajcie, zareklamowałem swoje komiksy, zareklamowałem. Zrobiliśmy kącik muzyczny, zrobiliśmy. Rekomenduję Wam tego Bad Boya do kawki, na luzie, what's not to like. Ja się nazywam Jakub Martewicz, syn starego Martewicza, a to jest kanał Komiksowa Nawijka, na którym nawijamy o komiksy od strony artystycznej, warsztatowej kuchni. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do następnej nawijki.